Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Witamy Was w podcaście Vogule Poland.
Vogule co myślisz?
Odcinek numer zaszczepiony.
Zaszczepiony.
Pierwszą dawką, ale dojdziemy do tego. Słuchajcie, udało nam się, jesteśmy po pierwszej dawce szczepień i teraz są wszyscy tacy, a wszyscy są tacy, miałem drugą dawkę szczepień pół roku temu, no przesadzam.
Dopiero 5 lat temu.
Tak, ale wiecie, o co chodzi. W Polsce inaczej to szło, u nas też inaczej. Pierwsza przyczyna jest taka, że zdecydowana, zdecydowana większość osób mieszkających w Hiszpanii chce się szczepić.
Dobra.
Także po prostu jest więcej osób do zaszczepienia. W Polsce, jak wiemy z sondaży, ze statystyk, no liczba osób, które chciały się zaszczepić, nie była jakaś specjalnie porywająca. Wydłużało to po prostu czas jakby zorganizowania, wiecie, całego systemu szczepień.
My tutaj dotarliśmy w listopadzie.
W listopadzie.
Koniec października. Byliśmy gotowi, nie? <laughs> Nie, właśnie wtedy jeszcze nie było. Zaczęły się szczepienia jakoś chyba po świętach, na koniec roku i to byli właśnie emeryci, nie? I ochrona zdrowia.
Tak.
No i jakby cały czas nasłuchiwaliśmy i jakby cały czas dochodziły jakby wieści, że będą wszyscy, tak, bez względu na to, gdzie tam, z jakiego kraju pochodzą i w ogóle. I no dobra, no to czekamy cierpliwie.
I doszło nareszcie do naszej grupy wiekowej. No i my czekamy. No bo jakby wiecie, jak były szczepienia 50-latków, no to my 50 lat nie mamy. No to tam staliśmy w kolejce.
Tak, czekaliśmy do lipca.
No i przyszło nasze. No i my jakby I'm ready, bitch, I'm ready. Here me go.
Nie pamiętasz?
<laughs> Pamiętam mniej więcej, ale wiem, że ty uwielbiasz opowiadać tak, że ja po prostu raz się zachęcam. <laughs> Rozsiada się wygodnie.
Rozsiądźcie się, bo tutaj będą przygody. Tutaj ogólnie są przypisane przychodnie do jakby ulic takich rejonowe.
Rejonowa.
No i poszliśmy do niej na początku lipca.
W Polsce jest tak samo.
Od razu przyszliśmy do okienka i mówimy, że chcemy się zapisać już konkretnie na szczepienie. I pani, wiecie, jest taka... Akurat to była jedna z niemiłszych pań, bym powiedział.
To była pierwsza pani, którą spotkaliśmy w przychodni i była niemiła. Bo później spotkaliśmy wiele bardzo miłych osób, a ona jakby, to pierwsze wrażenie nie było zbyt dobre.
Tak, to prawda, właśnie ta jedna była wyjątkowo. No dobra, ale ogólnie wyszło tak, że ona powiedziała, że żeby umówić się na szczepionkę, ogarnąć, to trzeba przez internet, przez stronę internetową, którą podała, a żeby to zrobić, trzeba mieć kartę CAP, ona się nazywa.
Catsalut to się nazywa.
A, no.
To jest taka karta zdrowia, gdzie macie swoje imię, nazwisko, dane i macie takie specjalne numery, które są potrzebne do rejestracji w sieci różnych rzeczy, na przykład właśnie szczepień.
I co śmieszne w ogóle, chwilę się cofając w czasie, my, nie wiem, ze 2 miesiące wcześniej byliśmy dosłownie w tej samej przychodni, dosłownie w tym samym okienku i chcieliśmy ogarnąć tę kartę catsalut, żeby po prostu móc chodzić do przychodni bez problemu. I usłyszeliśmy w tamtym momencie, że to jest niemożliwe, jeżeli nie pracujemy tutaj w Hiszpanii. Po czym poszliśmy właśnie 2 miesiące później zapisać się na samo szczepienie i zamiast się zapisać na Pani nas zapisała, jakby wypisała nam wszystkie dane do jakby rejestracji.
W tym systemie catsalut, tak?
Dokładnie tak. I powiedzi...
Cat Catalonia, Salut, zdrowie znaczy.
Tak. I więc dostaliśmy to, co chcieliśmy 2 miesiące wcześniej. Ogólnie spoko, fajnie.
Byliśmy tacy, jej, to już za chwilę, przyjdą karty, zaszczepimy się, będzie super ekstra.
Tak, tak, właśnie. Bo ona powiedziała, że z jakiegoś powodu nie może nas teraz tutaj zapisać na szczepienie, tylko musimy właśnie poczekać na karty, które przyjdą pocztą i wtedy przez internet. I w ogóle na koniec już powiedziała, żeśmy sobie poszli, bo kolejkę robimy.
Tak, tak, serio nam tak powiedziała. Mhm.
Czekaliśmy cierpliwie na te karty. Te karty w ogóle nie przychodziły, wiecie, tydzień, drugi. I już byliśmy tacy, kurde, no a w międzyczasie przychodziły do nas informacje, że ustawiają jakby takie punkty na mieście szczepień bez zapisów.
Bez zapisów, nie trzeba mieć właściwie żadnych dokumentów.
I ja pamiętam bardzo dobrze tę pierwszą wycieczkę naszą, ponieważ ta wycieczka do tego punktu była dnia następnego po tym, gdy wpisaliśmy się do tej karty Salut.
Tak.
Nie mieliśmy karty, ale mieliśmy te wszystkie dokumenty potwierdzające to.
Potwierdzenie, że się zarejestrowaliśmy.
I przyjechaliśmy tam na miejsce. To był po prostu jakiś, wiecie, taki barak na podwórku.
Przed szpitalem, tak.
Tak. I byliśmy tacy w ogóle wow, bo było tam z 10 osób w kolejce przed nami.
Mała kolejka, ładna pogoda, no dobra, stoimy, w ogóle wiecie, super.
Dochodzi do nas i oczywiście jest drama i jakby wszyscy się zbierają dookoła nas, bo okazało się nagle, że oczywiście, że można zrobić tutaj szczepienie bez żadnego zapisu i teraz, ale trzeba mieć tę kartę, która do nas jeszcze nie przyszła, bo jakby nie miała kiedy, nie?
<laughs> Tak. Tak.
Więc my byliśmy totalnie wkurzeni, no nie to słyszeliśmy od zawsze, że wszyscy będą mogli. To ciągle wszystko tutaj jakby się zmienia.
No, taka jest sytuacja, że po prostu wszystko się cały czas zmienia.
My też pisaliśmy do konsulatu w międzyczasie i jakby też dostaliśmy odpowiedź, że wiele osób się zgłasza z tym problemem i że w ogóle to jest dyskryminacja i się zgadzają z tym. Mieliśmy drugie podejście, znowu w takim samym jakby innym miejscu, ale też w takim jakby przenośnym szczepieniostwu.
Szczepieniostwo.
Po prostu bez jakichś umawiania wizyt i pojechaliśmy tam i była jakoś dosłownie kilkukilometrowa kolejka chyba.
Tak, serio, była kilkukilometrowa kolejka. To były też te szczepienia jednostrzałowe, czyli ten Johnson & Johnson. Wiecie co, to były szczepienia od 8 do 20, no i nie było nawet najmniejszych szans, żebyśmy się załapali na to.
W sensie, no my przyjechaliśmy tam, wiadomo, że nie o 8, bo jakby w ogóle dowiedzieliśmy się o tym jakoś w ciągu dnia.
Tak, no właśnie, w ciągu dnia, więc nawet nie mogliśmy tego zaplanować.
Ja bardzo dobrze pamiętam ten widok, że jakby to była taka ulica idąca pod górę i po prostu to było jak z jakiegoś filmu, że ci ludzie cały czas, i wiecie, to nie było jakaś takie jak w szkole się ustawia po dwie osoby, tylko nie wiem, z 5, 7 osób obok siebie i ta kolejka ciągnąca się w górę i nie widząc po prostu końca tego, nie?
Trochę pod górę, tak. No tam były różne rodziny całe, tak. Tak.
Ale to jeszcze nie był koniec, bo mieliśmy trzecie podejście.
A, no dobra.
Trzecie podejście było, gdy już byliśmy wtedy bardziej przygotowani i to było właśnie chyba od 10 były te szczepienia i my wyobraźcie sobie, że przyjechaliśmy na 10.
Tak.
Naprawdę przyjechaliśmy na 10 rano.
Tak.
I była podobna kolejka, taka, że po prostu zawijałyście, to było coś takiego jak wąż.
Tak, to było przy boisku takim dużym, takim na, wiecie, otwartym i ona po prostu zawijała się na tym boisku kilkukrotnie.
Jak wąż w Nokii. Wiecie, okej, może wybrzydzamy, może przesadzamy, ale jakby to jest kilkugodzinne stanie w mega słońcu w 30 kilku stopniach, nie?
Tak, Snake'u.
I ja rozumiem, że to jest możliwe, ale jakby nie chcę tego robić.
Poza tym, tak. My mamy mimo wszystko, jesteśmy bardziej uprzywilejowani od na przykład rodziny uchodźców bez dokumentów z Afryki, bo jakby my mamy te dokumenty, jesteśmy związani prawnie, Polska z Hiszpanią, jesteśmy w Unii Europejskiej i jakby byliśmy przekonani o tym, że uda się to inaczej załatwić i że nie musimy stać w tej kolejce.
Wtedy postanowiliśmy udać się znowu do tej samej przychodni naszej i po prostu już gotowi fight, wiecie, idziemy bez kolczyków.
Już zdejmujemy doczepy i jesteśmy I'm ready, I'm ready, bitch.
Tak, bo po prostu jakby gdzie jest ta karta i chcemy jakby dlaczego, nie?
Dawaj szczepione.
I wyobraźcie sobie, że w tym samym okienku znowu pani nas umówiła na szczepienie za 2 dni.
Tak, po prostu trafiliśmy na inną panią, która była po prostu milsza. Nic się nie zmieniło w naszej sytuacji.
Nie powiedziała, że nie potrzebujemy tej karty teraz, że ona przyjdzie w swoim czasie.
Nie pojawiły się nowe dokumenty, właśnie jakieś karty, srarty i tak dalej. Byliśmy w tym samym dokładnie miejscu, tylko trafiliśmy na inną osobę w okienku, która po prostu powiedziała: okej, dobra, zrobię wam, pomogę wam, nie ma problemu.
Przyjdźcie za 2 dni do tego samego tutaj miejsca, do tego samego budynku na konkretną godzinę, konkretną minutę.
Tak.
Wyobrażacie to sobie?
Tak, mieliśmy 14:29, 14:31 dokładnie szczepienia. W dniu szczepienia ja oczywiście miałem dramatyczny stres, dramatyczny, ale nie dlatego, że bałem się tego, co jest w szczepionce, bo absolutnie tak nie było. To było takie dziwne, powiem wam, ale to było coś takiego, że bałem, nawet nie reakcji, bo jakby wiem, że wśród osób, które śledzą w ogóle Poland, raczej antyszczepionkowcy to jest jakiś promil, a i tak już znikają, papa, żegnamy. Bałem się tej całej nienawiści takiej, która jest dookoła szczepień wokół niektórych i nie chciałem czytać na swój temat jakichś obrzydliwych komentarzy i różnych innych rzeczy, które się zdarzają osobom, które postanowiły wziąć odpowiedzialność, zadbać o siebie i o innych. W samym punkcie szczepień, panie, bo byliśmy w dwóch różnych pokojach.
No tak, no ja chciałem, żebyśmy poszli razem, bo wiem, że Patryk jest panikarzem, ale jakby no nie było za bardzo, znaczy pewnie byłaby możliwość, ale trzeba by tam dyskutować, już stwierdziliśmy, dobra, jakby te pokoiki i tak były obok siebie, a to wiecie co, to zajęło, nie wiem, minutę, bo siadasz, oni ci zadali po kilka pytań jakieś w stylu uczulenia czy coś tam.
Tak, już. Tak.
Ja poprosiłem, <laughs> czy może mi pani zrobić zdjęcie, bo były tam dwie pani, ta pani powiedziała, że ona już jest tutaj fotografką, wiecie, bo każdy albo nie wiem, większość osób prosi o zdjęcia. No i co, kujnęła mnie, no wiadomo, że boli kujnięcie, no jakby to jest chyba normalne, coś ci jakby jakaś ostra rzecz ci się wbija w skórę, no trudno, żeby ci to nie bolało.
No tak, no domięśniowo po prostu wbijają ci igłę, także to jest to normalne, że to boli.
No ale to było chwilę, założyła mi plasterek i nara, nie?
Tak.
A później No trzeba było odczekać jakieś 10-15 minut, wiecie, czy nie ma żadnej jakiejś tej alergicznej coś tam reakcji.
Czy nie ma jakiegoś odczynu, coś tam reakcji?
Nic nie było, poszliśmy sobie na pizzę.
Był pan, który był po prostu w sali jakby poszczepionkowej, był pan, mówił, a jeszcze 5 minut, już idziecie, pa.
Pierwsze jakie co, no to ta ręka była jakby, Patryk, mówiłeś, że trochę zdrętwiała.
Tak, ja miałem przez chwilę taką zdrętwiałą, ale to w ciągu, myślę, godziny, półtorej doszło do siebie i mnie pobolewała ta ręka rzeczywiście i tak jak mówili tam, żeby nie spać po prostu na tej ręce, no to ja się też starałem nie spać.
No tak, tak, bo wiecie, w sensie ja nie miałem jakichś problemów żadnych, ale po prostu jak się dotykało to miejsce, to to bolało, więc no trudno jak leżysz, to też jakby no średnio.
Tak, no to jest normalne, no normalne. Ale duża mewka poleciała.
To prawda. Myślę, że może jakaś niepewność była też względem tego, bo wiadomo, że już z doniesień tak, że różnie na ludzi to wpływa, tak? I tutaj jak wszystko, dokładnie, więc po prostu to jest kwestia tego, ale ja wychodzę zawsze z założenia, żeby nie dramatyzować.
Jak wszystko.
I know. Po prostu jakby nawet jeżeli ci trochę boli ta ręka, to nie myśleć o tym, nie mówić o tym i po prostu działać, żeby sobie nie wmawiać jakichś rzeczy i nie wkręcać się i nie pogarszać tej sytuacji. Samemu oszacować, czy rzeczywiście coś się tak naprawdę dzieje, czy po prostu, wiecie, no.
No właśnie, ale ważne, żeby szacować, żeby nie zakłamywać też rzeczywistości.
No nie, no nie, no nie, no oczywiście, no jakby Patryk, no wiesz, no to nie, no nie. No i co, no i tyle. <laughs> I tyle sensacji, słuchajcie. Minął tydzień, teraz już w ogóle mi ręka nie boli.
Nie, my tak samo.
Przez chyba jakieś 2-3 dni, jak podnosiłem do góry, to dosłownie to miejsce jakoś mnie pobolewało, ale ja bym to porównał do bólu takiego, wiecie, jak zakwasy czy coś takiego.
Pobolewała tam delikatnie.
Nie było żadnej gorączki, żadnych objawów. Wzięliśmy wtedy po paracetamolu jeszcze, bo nam pani z apteki nasza doradziła, że właśnie, że paracetamol przyjmować po szczepionce i że wziąć sobie na wszelki wypadek, ale nic się nie zadziało i jesteśmy mega szczęśliwi, że nam się udało to w końcu ogarnąć.
Nic tam nie było. Tak, mieliśmy szczepionki Pfizera. Dużo osób mi pisało, że po drugiej dawce jebnie.
No zobaczymy, jakby nie zamierzam się nastawiać na to.
No jak jebnie, to jebnie. Ja tak samo.
Drugie szczepienie mamy w połowie sierpnia. Jesteśmy bardzo podekscytowani. Słyszałem chyba też, że mają być później trzecie jakieś.
Zobaczą, czy będą trzecie, no ale jest to bardzo prawdopodobne.
Szczerze, jak dla mnie, to ja mogę się szczepić co miesiąc.
Tak, tak.
Jeżeli jedyne, co ode mnie jest potrzebne, to kilka minut czasu, to nie ma dla mnie żadnego problemu. Słuchajcie, gdy się to wszystko zaczęło, czyli w 2020 roku, w pierwszej połowie i jeszcze nikt nie gadał nawet specjalnie o szczepionkach, to ja już mówiłem, kurwa, kiedy te szczepionki, po prostu I am ready, bierzcie mnie. Po prostu odliczałem dni, no nie powiem, że się modliłem, bo tak nie było. Było to dla mnie oczywiste, że to jest coś niezbędnego, coś super, coś wyczekiwanego i jakby te wszystkie wieści obserwowałem bardzo zainteresowany, a gdy to już weszło do obrotu, no to po prostu odliczałem, już nie mogłem się doczekać jak na, wiecie, gwiazdkę, żeby to po prostu przyszła na mnie kolej. Dla mnie to jest po prostu absolutnie niepojęte, jak dorosły człowiek może mieć z czymś takim problemy. Dla mnie to jest po prostu jakieś skrajne szaleństwo.
Znaczy, wiesz, ja tutaj rozróżniam dwie jakby typy osób. Osoby, które nie mają jakiejś takiej biegłości w internecie i na przykład otworzą jakąś fejkową stronę, która podaje się za prawdziwą i na przykład pomyślą, o Jezu, poważne media o tym piszą, przecież jest taka strona internetowa. Wiesz, dużo jest osób, które po prostu nie mają takiej biegłości, czy są to osoby starsze, czy osoby jakiekolwiek inne.
Naiwne.
Naiwne na przykład, tak. I ja po prostu uważam, że te osoby są wykorzystywane przez polityków, przez rosyjskich przede wszystkim, bo jest mnóstwo już doniesień o tym, że śledztwa prowadzą do Rosji, jeśli chodzi o pieniądze, skąd antyszczepionkowcy je mają. Więc to jest jeden typ, a drugi typ to są osoby, które mają jakieś doświadczenie w mediach, doświadczenie albo są po prostu biegłe w tych mediach, ale mimo to idą w to z różnych powodów. Mam tutaj na myśli zarówno taką Andziaks, która jest osobą na tyle młodą, że po prostu wychowała się w tych social mediach i po prostu ma wyczucie, no bo ma wyczucie, a z drugiej strony taką Edytę Górniak, która ma tak dość duże doświadczenie w jakby życiu publicznym, w pracy z mediami, że też na pewno ma to wyczucie. I to jest dla mnie coś, czego nie jestem w stanie zdzierżyć i co jest dla mnie najbardziej przerażające, że takie osoby się łapią na to, nie wiem na ile świadomie, na ile dostają za to kasę, a na ile po prostu robią to dlatego, że wtedy o nich się mówi, ale jest to przerażające, bo jest to po prostu igranie z ludzkim życiem.
Absolutnie i to jest skrajnie obrzydliwe. I ja tak się cały czas zastanawiam, bo wiecie, my jako osoby ze społeczności LGBT, no jakby żyjące niegdyś w Polsce, jesteśmy, wydaje mi się, jednymi z najbardziej narażonych osób na jakieś nieprzyjemne sytuacje i jakieś ryzyko, o, może tak powiem, ryzyko, niebezpieczeństwo. Ale w życiu by mi nie przyszło do głowy, że ta szczepionka spowoduje mi coś złego, bo to nie jest kwestia tego, że ja się jej poddaję, czy moja rodzina, moja ulica, moje miasto, czy kraj. Jakby cała ludzkość się jakby temu poddaje. Prowadzone były miesiącami na ten temat badania i tak zastanawiam się, jeżeli ja po swoich przeżyciach się nie boję, a takie uprzywilejowane, bogate osoby się boją czegoś takiego i są tak niepewne wobec innych ludzi.
Ale nie mają problemu z tym, żeby wstrzykiwać sobie inne rzeczy w twarz i w inne części ciała.
To po pierwsze.
W czym nie ma nic złego, ale jakby porównując te dwie rzeczy, Widać różnicę.
Oczywiście. Tak, to jest po pierwsze, a po drugie, czy one mają przeprowadzone testy i pewność co do wszystkiego, co je dookoła dotyczy, co do jedzenia, każdego produktu, co do leków, co do kosmetyków, co do osób, które są dookoła nich.
Oczywiście, że nie.
Sam, jakby to jest po prostu jakiś miliard kurwa rzeczy.
Życie ludzkie od zawsze... Życie ludzkie od zawsze polega na pewnej dozie zaufania takiego społecznego. Tak samo, jeśli byśmy mieli popaść w taki obłęd, to nikt by nie mógł pójść do kina, bo w kinie sobie siedzisz, a ktoś za tobą może usiąść morderca i poderżnąć ci gardło, bo może się tak zdarzyć.
Poderżnąć ci głowę.
Jeśli wpadniemy w taki obłęd, to nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu, no nie wiem, wystrzelić się w kosmos, jakby chciała Edyta Górniak.
Nie wychodź z domu, bo spadnie coś na ciebie.
Tak. No tak, i to są już jednostki chorobowe po prostu, takie lęki przed światem i przed wszystkimi innymi. Ale my nie jesteśmy lekarzami i nie będziemy tutaj ludzi diagnozować, za to ufamy lekarzom, zwłaszcza gdy są tak szerokie badania i cały świat patrzy na wyniki tych badań. Nie poddajemy się ruskim trollom oraz takim trollom też działającym na rzecz Rosji jak Andziaks, właśnie Kołakowska, Karolak, Górniak, Doda i cała reszta tej śmietanki towarzyskiej. I ufamy nauce i sobie nawzajem. I wydaje mi się, że to jest najważniejsze. I pamiętajcie o jednym, bo teraz jest taka sytuacja, że w Polsce jest bardzo mało przypadków. No jest mało przypadków, bo nie robi się testów. I oczywiście, że w Hiszpanii, piszecie też do nas, jest dużo zachorowań. To prawda, ale zobaczcie sobie, sprawdźcie, ile się robi testów w Hiszpanii, a ile w Polsce. I zobaczcie sobie też na zachowanie polskich polityków i na to, co się wydarzy w tę jesień. Teraz ja jestem przepowiednią i zobaczycie, co się wydarzy w Polsce jesienią i że czeka kolejny lockdown. Bo tak się dzieje, gdy się jest po prostu nieodpowiedzialnym politykiem. Fakt, że teraz było, wiesz co, było podpalenie punktu szczepień.
Tak, wiem, ale to jest przecież...
Wcześniej były napaść na pracowników i pracowniczki punktów szczepień w Polsce. No to jest po prostu sytuacja.
To jest skandal.
Ci ludzie po prostu powinni siedzieć w więzieniach. To są niebezpieczni ludzie, którzy po prostu dopuszczają się już rękoczynów.
Tak.
Już nie to, że swoim debilizmem są w stanie roznosić zarazę, to jeszcze dopuszczają się rękoczynów i to jest obrzydliwe.
Ale miły akcent.
No sorry, ale musiałem to z siebie wyrzucić. Mam nadzieję, że nas rozumiecie. Domyślamy się, że po tym odcinku ubędzie nam follow we wszystkich miejscach, bo antyszczepionkowcy bardzo dbają o to, żeby odlajkowywać wszystkie miejsca, które śmią się z nimi nie zgadzać. No jakby bierzemy to na klatę, tak jak wszystko inne i jesteśmy na to przygotowani.
<laughs> Dużo zdrowia.
Dużo zdrowia i dużo pomyślunku.
Pa!
Pa!